Dzisiaj mam taki dzień świątecznego gotowania. Zaczynam od ciasta. Ciasto nazywa się runoleśne. To nie jest mój przepis, ja go znalazłam w internecie. Z tego co wiem, to ciasto pierwsze zrobiła jakaś cukiernia w Czechach. No i teraz ono się rozprzestrzeniło tutaj na Europę Wschodnią. Tutaj mam szpinak, bo to ciasto jest ze szpinakiem. Szpinak mam odciśnięty z nadmiaru tej wody. Tu jest jeszcze trochę wody, ale wiecie, on też musi być mokry. To nie może być taki totalnie suchy ten szpinak. To ciasto ma być takie wilgotne, więc nie odciskam więcej. Potrzebne mi są do tego 4 jajka. A oczywiście piekarnik już mi się nagrzewa do 180 stopni. Ten przepis jest ze szklankami. Mam taką szklankę, więc ja wszystko będę odmierzać tymi szklankami. Dobra, szklanka cukru tam ma iść. Sporo. No więc zapomniałam kupić cukru waniliowego, ale mam takie coś. Dobra, 2 łyżeczki takiego ekstraktu. No dobra, oni teraz każą ubić te jajka bardzo mocno w tym przepisie, więc no lecimy. Wydaje mi się, że wystarczy. Taka masa powstała. Ona jest taka jasna, napowietrzona. Tak, pół szklanki oleju. Ja mam olej słonecznikowy, takiego w kuchni ostatnio używam. Powiem szczerze, jak się rzepakowy zrobił taki drogi, to zaczęłam używać słonecznikowego. Wlewam pół szklanki oleju. I teraz jeszcze ten szpinak. O, dobra. I teraz miksujemy, ale na małych obrotach, czyli tak. Tak wygląda wszystko zmiksowane ze szpinakiem. Ja używam mąki krupczatki do ciast. Lubię używać mąki krupczatki do ciast. Ja nie wiem, czy też macie takie doświadczenie, że ciasta po prostu wychodzą lepsze, jak się używa krupczatki. 2 szklanki mąki. Tu, tu, tu. Nie lubię właśnie tego w ciastach, że wszystko musi być odmierzone, bo inaczej ci ciasto nie wyjdzie. Po prostu. Tak jest z ciastami. W gotowaniu, jak się coś gotuje, to jest trochę inaczej. Można po prostu czegoś tam coś pominąć, coś zapomnieć i dodać później i jest ok. Przesiewamy, przesiewamy. 2 łyżeczki proszku do pieczenia dodaję do tego. Druga. Teraz na razie to tak, o, wezmę sobie tak, zamieszam bez włączania. I teraz włączę na małe obroty. I to wszystko trzeba wymieszać. Ale pamiętajcie o tym, że to trzeba na małych obrotach. Mąka w cieście nie powinna być też długo mieszana. Nie chcemy, żeby tam się zaczęły tworzyć nitki glutenu, no bo to nie chleb, <laughs> to ciasto. Brytwankę mam taką. Mam nadzieję, że tak ilościowo. Chyba będzie dobrze, chyba będzie dobrze. Ja sobie poleję troszkę, wysmaruję troszkę olejem i podsypię to mąką. Tak sobie sypnę. No teraz trzeba to wszystko po prostu obtoczyć, nie? Przerzucam to tu.
Ciasto leśny mech po upieczeniu wygląda tak. Taki ma kolor. Teraz musi w pełni wystygnąć. Teraz muszę zrobić krem do tego ciasta ze szpinakiem, które przed chwilą zrobiłam. Potrzebna jest mi śmietanka, taka o, śmietanka tortowa, 36%. Do tego dorzucam cukier puder. Nie wiem ile, tak naprawdę to zależy od preferencji, jak słodko lubicie, więc ja dorzucę, nie wiem, 4 łyżki. I dorzucam też wanilię. Nie wiem ile, tak sobie wleję po prostu trochę tej wanilii. No i co? Miksuję to teraz. Trzeba to ubić po prostu. No ubić po prostu śmietanę i już. No dobra, to ma teraz taką konsystencję. Ja tego dalej nie ubijam, bo teraz dodam do tego mascarpone. Dorzucę całe to opakowanie, które mam. Ja mam tutaj 500 gram mascarpone. Teraz muszę to połączyć, więc ja to miksuję na najniższych ustawieniach. Sprawdzam smak. Słodkie. Dobra, może troszeczkę tak cukru rzucę jeszcze. Jeszcze troszkę pomiksuję. No to mam krem zrobiony. Słuchajcie, zapomniałam włączyć nagrywanie przy przekrajaniu ciasta. Tutaj mam moje ciasto. Pokryłam je już kremem. No, przepraszam, po prostu zapomniałam. Tu mam granat. I teraz ten granat będę wyciągać z niego te ziarenka. Ziarenka granatu tutaj kładziemy na ten krem. Teraz tak. Tą górę, którą odkroiłam od ciasta, zbieram i posypuję ten cały krem. Kruszę i posypuję. Chodzi o to, żeby to wyglądało jak mech leśny, tak? Razem z jakimiś tam leśnymi owocami. Ciach, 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 ciach. Oczywiście robimy przy tym bardzo dużo bałaganu. Ale tak jak mówię, śpieszę się bardzo, bo niedługo tak naprawdę muszę wyjść. Sypiemy granatem, żeby to właśnie tak fajnie wyglądało. Moja rodzina lubi to ciasto. Okej, i to by było na tyle.